W styczniu 2020 roku śląscy naukowcy po raz czwarty wyjdą ze swoich uczelni, sal wykładowych, pracowni i laboratoriów, aby opowiedzieć i pokazać, jak się robi naukę. Wtedy, podczas czwartej edycji Śląskiego Festiwalu Nauki w Katowicach, nauka będzie bliżej nas wszystkich, którzy z jej owoców korzystamy, ale chcemy poznać ją bliżej i zrozumieć, jak powstaje. Nauka jest bliżej. To główne hasło tegorocznej edycji Śląskiego Festiwalu Nauki w Katowicach. Jest bliżej niż myślisz, ponieważ kryje się w każdym przedmiocie, który bierzemy do ręki, w każdym zjawisku naturalnym, które obserwujemy, w każdym zachowaniu ciała i umysłu. Jest bliżej, ponieważ skraca przestrzeń i czas. Dzięki nauce przyszłość wydarza się szybciej. Być może będziemy Marsjanami, musimy naprawić klimat, zmienić edukację. Nauka jest bliżej, ponieważ 40 tysięcy gości Śląskiego Festiwalu Nauki spotkało się w ubiegłym roku z prawie 1,5 tysiącem naukowców, którzy czekali na nich w Międzynarodowym Centrum Kongresowym w Katowicach. Tak będzie i tym razem. Śląski Festiwal Nauki w Katowicach to świętowanie ludzkiej potrzeby wiedzy i rozumienia świata i człowieka. Koleżanki i koledzy ze śląskich uczelni, zapraszam Was serdecznie do udziału w tegorocznej edycji Śląskiego Festiwalu Nauki w Katowicach. Przesyłajcie nam swoje zgłoszenia. Można to zrobić poprzez stronę internetową, której adres widać poniżej. Zróbmy to razem. Sprawmy, aby i tego roku nauka była bliżej ludzi.